Pierwszy filmik po tygodniu przerwy w związku z lekką chorobą i inne okoliczności ściemniające, które uniemożliwiły mi bieganie. Pogoda jest nie za ciekawa, zaraz może będzie burza, no zobaczymy. I tak idę biegać po tygodniu, pierwszy bieg z serii od cieniasa do ultrasa. Widzimy się pod koniec. Okej, taka uczciwa, no godzinka tam bez kilku sekund biegania. Oczywiście Endomondo przekłamuje, rzekomo jedenaście kilometrów, jedenaście, coś takiego. Może około dwunastu przebiegłem, nie wiem. Ale to był rzeczywiście chilloutowy bieg, nie zdziwiłbym się, jakbym w granicach pięciu minut biegł każdy kilometr. Jest tak spokojnie, po tygodniu przerwy nie było źle. Cieszę się, że żadne znowu nie było jakichś tam bólu w łydkach, czy, czy tym gorzej w piszczelach z przodu, bo wtedy, co mi się zdarzyło ostatnio, już wtedy jest po bieganiu praktycznie. O tym też muszę niedługo właśnie jakiś materiał skreślić. O tej kontuzji. Zapomniałem oczywiście, jak się nazywa, ale, ale jak taki coś